Mszana Górna.
I na czym macie tą sodrę?
Zapraszamy i liczymy na głos.
Zapraszamy na ciepły posiłek.
Na gorąco.
Na gorąco sodrę.
A Olszówka jak robi sodrę?
Na serwatce. Na serwatce. Tradycyjnie.
Jak smakuje?
Bardzo dobre. Pierwszy raz jem coś takiego, za bardzo nie wiem, co to jest, ale bardzo dobre. Taki inny smak.
Zdaje się, że to wszystko to, co w koszyczku wielkanocnym się święci. I zalane chyba maślanką, z tego co widać.
Tak, tak panie mówiły. Tak, tak panie mówiły, że to jest taka święconka, więc kosztujemy. Bardzo dobre.
Tak, smacznego.
Dzięki.
Tutaj już pusto, to znaczy, że chyba zupka była smaczna.
Tak, bardzo.
A skąd ta zupka?
Z Mszany Górnej.
A, to proszę spróbować pozostałych.
Dobrze, już idę próbować.
<laughs> Smakuje? Na zdrowie.
No to jest sodra na zimno. To jest tak zwana, no tak, chłodnik zupa, nie na gorąco, a na zimno. U nas zwana święconką, a tutaj, a wcześniej sodrą, także. To jest na maślance. Inna odmiana. No co rejon to inaczej.
Na maślance, tak?
Tak.
Dobrze. Proszę opowiedzieć, czy smakuje zupka.
Bardzo smakuje.
A skąd pan tę zupkę je?
Olszówka.
Olszówka, to nas panu smakuje?
No pytanie.
No.
Oblizować się.
To jeszcze zagłosować.
No, no.
<laughs> Czyli na czym macie tą zupkę?
Na serwatce.
A, czyli dominuje serwatka, a pani jesteście z
Kasina Wielka.
Dobrze zaznaczyliście panowie?
No, Krzysiek, tak?
Nie, to nie będzie ważne. Jeden głos.
Jeden głos. A ty na kogo?
I co nam dzisiaj państwo Rysiowie serwują?
A, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Serwujemy święconkę wielkanocną.
Tak, a jak robicie u was w domu?
Na rosole.
Na rosole, A to jeszcze inaczej.
Tak. Ze swojskiej kury.
Gotowany na rosole, ale jeszcze jest tu ser. To jest
Tak, to jest wyjątkowe. Ale czego nie ma? Chrzanu.
Nie ma chrzanu?
Nie ma chrzanu.
Nie wyczułam.
No nie ma.
Jest chrzan!
Nie ma chrzanu.
Jest chrzan!
Jest, sypią chrzanem, tarty.
Oczywiście, że tak. Idą głosy.
I pierwsze miejsce Złota Chochla, Koło Gospodyń Wiejskich z Olszówki. Serdecznie zapraszamy. Utrzymuje się Złota Chochla w Olszówce póki co.
Widzimy się ponownie. Proszę bardzo. A jeszcze tutaj do zdjęcia. Gratuluję, proszę bardzo.
Nocną zupę, która ma swoje korzenie w tradycji i smakuje jak święta w najwyższym wybraniu. Serdecznie gratulujemy jeszcze raz wszystkim. Brawa dla nich.